Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, zupełnie inaczej zaczyna się niż poprzednie nagrania. Sceneria jest początkowa zupełnie inna, no i asystentka jest inna, bo mam tutaj ze sobą Anię. Ania będzie dzisiaj moją asystentką i towarzyszką podróży, gdyż ruszamy w kierunku Niecieczy Włościańskiej, w kierunku Piotrka Chmiela i jego rodziny. To taki będzie, można powiedzieć, już od wielu miesięcy zapowiadany, czy też ugadywany wyjazd. Piotrek chciał, żebym przyjechał tam do niego, zobaczył, bo przeprowadził bardzo dużo inwestycji, przebudowę klatek. Zobaczymy, jak to Piotrkowi wyszło. Będę starał się Wam to też pokazać. A oprócz tego mam nadzieję, że pokażę Wam również szersze spektrum zwierząt, gdyż u Piotrka poza królikami jego tata hoduje gołębie pocztowe, mają oni również konie. Jego młodszy brat Jakub hoduje króliki wiedeńskie, co na moim kanale same olbrzymy tylko były. Także mam nadzieję, że będzie to fajny odcinek, że Wam się spodoba taki pomysł na odcinek wyjazdowy. Ja tymczasem się z Wami żegnam, ruszam w dalszą drogę i mam nadzieję do zobaczenia bliżej Piotrka. Droga nam minęła całkiem fajnie. Wyjechaliśmy już z Sokołowa, jedziemy w kierunku Niecieczy, bo odległość jest stosunkowo niedaleka, więc zaraz powinna, czy też niebawem powinna się pojawić tablica informująca nas, że już jesteśmy na docelowej wiosce. Możecie sobie w międzyczasie jeszcze popatrzeć krajobraz, jaki otacza tutaj Piotrka okolice. Jakiś kopiec jest powojenny, musiałbym go dopytać bardziej o szczegóły. O, już w tle widać tablicę, więc sobie zerknijcie, a ja jeszcze tylko właśnie dopowiem, bo na wstępie tego nie ująłem, że Piotrek dla niewtajemniczonych ma numer hodowli W-4, również należy do Krajowego Centrum Hodowli Zwierząt. On przystąpił parę lat przede mną, więc tak naprawdę można powiedzieć, że on mnie wtajemniczał w te kulisy, jak tutaj się dostać do Krajowego Centrum Hodowli Zwierząt, jako trzeba zrobić wszelką papierologię i biurokrację. Skręciłem właśnie w stronę Niecieczy, w stronę tej wioski docelowej, w której Piotrek zamieszkuje. Możecie sobie zerknąć, jak wygląda zabudowa. Ja już tutaj kilkukrotnie byłem u Piotrka. No, taka fajna, zwarta wioska. Z tego, co z nim rozmawiałem, mają bardzo prężnie działającą straż pożarną OSP. Tylko że z tego, co kojarzę, to remizę mają z drugiej strony, z której chyba nie będę przejeżdżał koło niej, więc nie pokażę Wam, jak to wygląda. Natomiast Piotrek sam wiem, że jest strażakiem, więc od niej mi opowiadał, że ta jednostka u nich jest całkiem zorganizowana dobrze. Coś tutaj jeszcze Wam można do tego tytułu wstępu dodać. No, Piotrek Tak naprawdę jest taką moją dobrą duszą, można powiedzieć, nie tylko hodowlaną, ale i taką ogólną. No, bardzo miły człowiek, dobrze tutaj nam się razem współpracuje, bo już od kilku fajnych lat ta nasza znajomość trwa. No, widzicie chłopaki na motorach. Tam w tle już widać Piotrka dom. Zaraz będę wjeżdżał, zaparkuję się i będę dalej Wam pokazywał, co u niego w trawie piszczy. Także czekajcie dalej. Jesteśmy u Piotrka na podwórku. Pierwsze się rzucają, tak jak widzicie, o. I latają gołębie pana Roberta. A tutaj za tymi tujami klatki. I sam Piotrek, który męczy psa.
Żeby nie szczekał.
<laughs> Żeby nie szczekał. O, tak wyglądają jego nowe oczka, które wykonał w tym roku w lipcu. Najbardziej mi się podoba, szczerze mówiąc, mówiłem mu zadaszenie. Wszystkie te belki. Kawał roboty tutaj ktoś włożył w to, a klatki to już jest dzieło Piotra. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. No i rzucił na story takiego samca, tylko sam się nie chce pokazać. Chodź, Piotrek, już się nie wygłupiaj. I tak cię ludzie znają.
To pies będzie szczekał.
Niech szczeka, niech szczeka. Taki rzut na klatki. Zaraz przejdziemy dalej, bo on ma więcej tych klatek, tylko zobaczcie, bo wyjął sobie kwietniowego samca. Jak chcecie, to wam dam na miarę, jak będzie miał coś do sprzedania, to możecie dzwonić do niego.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Tak. <laughs> Nie, bo jeszcze zobacz, Nutrena stoi, to jeszcze będą dzwonić. Ale nie płaciła Nutrena za ten filmik.
A szkoda.
Gołębie, tak jak mówiłem, jest tu wesoło. Wiele zwierząt. Marchewka. Piotrek buraki też daje. A nie, nie masz wiaderku buraka. Masz samą marchewkę.
Nie mam, nie mam. Schowałem wszystko.
Dalsza część klatek. Tutaj mamy wiednie Kuby. Na razie nie będziemy wyjmować, pokażę tylko tak, jak one wyglądają. Przyjdzie Kuba, to coś się dogra. Jego dzieci niech on pokazuje. A to są stare klatki Piotrka. Jak ktoś był Piotrka, to może je kojarzy, bo on jeszcze jak miał te stare konto na Facebooku, jak mu tam YouTube, jak mu Facebook bałaganu nie porobił, nie zablokował, to na tle tych klatek dodawał zdjęcia. Tu stał na środku stolik. O, to tak wyglądają jego stare klatki. Tu było 20 chyba 7 oczek, tak Piotrek?
Tak, 30 z tym dołem.
27 i tutaj na dole miał jeszcze 30 i potem dorobił następne oczka. Tak to wygląda w całej okazałości. I sam Piotr.
Zaraz będziemy pokazywać następne króliki, tylko zobaczcie sobie jeszcze, jak wygląda ta hodowla. Potem jeszcze są w planie konie. Potem może jeszcze z jakiegoś innego ujęcia dla osób zainteresowanych gołębie pokażemy, bo to gołębie pocztowe, nie jakieś tam zwykłe koki. Pan Robert lotuje nimi, także cały czas są w ciągłym ruchu. Także też fajny towar. No i jeszcze z tej perspektywy klatki. Myślę, że wygląda to całkiem imponująco. Ma naprawdę tutaj warunki do hodowli, bo i cyrkulacja dobra, i na pewno <clears throat> w lato będą miały cieplej niż jakby stały sobie po prostu na dworze, bo coś ten dach utrzyma. No i z tyłu owczarek kaukaski, tak? Owczarek kaukaski, dobrze mówię. A tam jeszcze jeden dalej jest, tam dalej kury. No on tu ma zoo. Jak chcecie, przyjeżdżajcie oglądać Piotrka zoo. I moja pomocniczka, która o, już się zdenerwowała. Nudzi jej się, ale jest wytrwała, bo czeka zobaczyć małego źrebaka. Wpadliśmy na pomysł, z Piotrkiem będziemy pokazywać, co tu Piotrek ma w klatkach. Trochę tych królików jest, są tu moje, Malinowskiego, geny Krzyśka Szeligi, no i z Piotrka hodowli. Nie będę opowiadał, co to jest, bo nie do końca wiem, ale też nie będziemy o wszystko Piotrka pytać. Oglądajcie, co tu jest. Pokażę wam tylko, co Piotrek daje do jedzenia. Te granulki, królik premium z Cargilla, kukurydzy trochę i jęczmień. I słonecznik, pardon, czarny słonecznik. Tu jakaś samiczka. A tu Piotrek pootwierał klatki, gdzie siedzą chłopaki.
A to tutaj masz. No na stół wyrzucę tamten.
Na górze samiec po prawo pana Zabronnego, tak? Po lewo Malinowski.
Tak, tak. Malinowski, a to jest taka, a propos co się okazało później, brat z gniazda tego Wicka, tak? Co Jarek miał?
Chyba tak, tak, tak. Tutaj mój samiec, syn wiceczempiona. Tutaj jest stary samiec od Krzyśka Szeligi.
Krzyśka Szeli.
A tutaj jakieś gwałty się odbywają.
No, czarny termon.
Tak, Piotrek nową rasę tworzy, czarne termondy z czarnych Belgów wyciąga. Może zaraz wyrzucimy któregoś z tych samców, albo Zabronnego, albo Malinowskiego, bo wiem, że obydwa są na fajnym włosie. Może któryś będzie się chciał ładnie na stole zaprezentować, to Piotrek coś pokaże. Piotrek rzucił na stół samca od pana Józefa Zabronnego, czyli R7.
To jest z genem Oltmansa tego co.
A, słyszycie. Gen Oltmansa, czyli to z tego co pamiętam, to będzie brat tego mistrza z Mannheim, tak? To był brat, czy to pieszczoch?
Tak, nie?
O bracie chyba mówił.
No ja już szczerze mówiąc nie do końca.
Tak.
No należy na wylince, ale tak to...
Jak widać, ładny samiec, fajna głowa. Ładnie staje. Widzisz, że kamera to się chyba chce zaprezentować ładnie. Sympatyczny królik.
Teraz na stole samiec od pana Malinowskiego. Piotrek gotuje jeszcze ostatnie szlify, żeby się jakoś zaprezentował. Robi. Z tego co kojarzymy, bo też nie pamiętamy dokładnie, to chyba będzie brat tego samca, co zdobył u pana Jarka wiceczempiona w Boguchwale. Mega ciemny samiec. Na szerokim uchu i ta głowa jest taka fajna, zbita i robi się śliniawa, bo tam są geny.
Okrąglówka fajna. O.
O, jak ładnie ustaje. Geny są takiego samca, co ja go kiedyś miałem, z tego co pamiętam, jak pan Jarek mówił, tego 19-14 na mega łbie. No ale to co tu widać, to trzeba go troszeczkę chyba pomęczyć, żeby chciał ustać. Albo odsunąć się i dać mu spokój. Z góry desant. Na spadochronach chyba gołębie.
Nie chcę stać mi o chwilę ustać. A taki fakt, że ten samiec i wcześniejszy pokazywany zabronny mają taki sam numer, także dobrze pamiętam, to 13-17, jeden i drugi.
A jakie mają?
Tylko jeden R7, drugi R4.
13, 17. O, ładnie mu teraz głowa wygląda, jak tak ustał. Teraz na stole żelazisty samiec z marca Piotrka hodowli. W Boguchwale był oceniony jako młody na 95,5 punktu. Też ładny samiec, fajna głowa. Także Piotrek nie tylko ma szare, ma też coś żelazistego, ma też coś czarnego. No i zobaczcie, ładny królik. Mam nadzieję, że was nie zanudzę tym pokazywaniem królików ciągłym, byście pewnie chcieli posłuchać gadek, ale co będziemy tu opowiadać? Przyjechaliśmy pokazywać, nie gadać. Zaraz może wpadniemy na pomysł, nie będziemy ciągać Kuby Wiedni, ale pokażę tylko tak po klatkach, bo muszę też zobaczyć w uchu, jaki Kuba ma w ogóle numer, bo nie pamiętam. Wiem, że MK w Mazowieckim M200 coś, ale zaraz się upewnię. Pewnie osoby, które hodują Wiednie, to będą tam Kubę znały, bo Kuba na wystawach się całkiem solidnie i często udziela. A poza tym jest młody chłopak, więc jest bardzo operatywny w tym środowisku, gdzie tam w Wiedniach, tak jak patrzyłem po wystawach, to głównie sami młodzi hodowcy byli, także oni zwarte grono tworzą, także zapewne go będziecie kojarzyć.
Postanowiłem pokazywać wam Wiednie. Piotrek tam działa, wyjmuje swoje Belgi, które będzie chciał zaraz na stół rzucić, pokazać. Natomiast zobaczcie sobie, wspominałem Kuby wiedeński szary. I Kuba ma numer 208, tak?
Tak.
M208. Fajne te króliki są. Ja tam mam Belgii, ale jak sobie popatrzyłem na te łby tych Wiedni, też piękne zwierzęta. Takie, jakby ktoś brzydko powiedział, głowa jak z rozpędu uderzyłby w ścianę i nos by się wgniótł do środka. Zaraz wam pokażę samce, bo samce miał kozackie, jak tutaj. No jeszcze Kuby nie ma, tata wyjmował, pokazywał nam, jak przyjechaliśmy. To zauroczony jestem tymi głowami. Pozamykam, pokażę wam. Mam nadzieję, że Kuba potem nas nie będzie ścigał, że sobie robimy przegląd bez jego obecności. Zobaczcie jakie łby.
Bracie po 96 punktów to są.
No słyszycie, 96 punktów dostały te samce. W Szepietowie, tak?
To jest bracia, tak.
W Szepietowie. Ale łby piękne. Także nie samym Belgiem człowiek żyje. Na Wiednie też można popatrzeć. Oko jest na czym zawiesić. No, nie chcę tutaj już dewastować klatki, ale tu kolejne. Kuba w stosunku do Piotrka ma mniejszą hodowlę, mniej oczek, ale widzicie, że towar również bardzo fajny, mocne króliki. Jak kiedyś będę stary i nie będzie mi się chciało nosić Belgów, to pewnie wejdę w te średnie rasy, żeby było lżej, żeby ręce tak nie bolały. Idziemy, bo Piotrek coś rzucił na stół. Tylko tutaj zamknę, żeby nie pouciekały. A, co to Piotr jest?
Stary samiec, numerek 12-13, to jest tak, no
A, to twój. A, to jest Piotrka stary.
po matce przywiezionej z Niemiec, z Meinheim wtedy, co byliśmy na wycieczce, mówiąc krótko.
Myślę, że nie będę dopowiadał, bo chyba słychać było, co Piotrek mówił.
I to jest po żelazistej matce, ona tam 97 punktów miała. Gdzieś tam na mojej starej stronie zdjęcie matki są. No matka była duża, na dużym uchu, jemu tego ucha niestety nie sypnęła, ale fajny, ciemny, dosyć taki kształtny łepek, także siedzi sobie na razie i je.
Także widzicie, mają ludzie w Polsce króliki, nie tylko jakieś tam nazwiska, które operują na forach facebookowych i się uważają za nie wiadomo kogo, ale i osoby o mniej znanych nazwiskach.
Taki zjadacze chleba.
Tak, zwykli zjadacze chleba, jak to Piotrek powiedział. Nie internetowi celebryci, ale też mają. O, wszedł prezes. O, jeszcze jak się ładnie ubrał, jak na prezesa przystało.
Ale to weź chyba na stół go może.
Piotrek, przepraszam, Kuba się ładnie prezentuje, więc zaraz wyjął swój owoc hodowlany.
Zobaczcie, jaki ładny łeb. I tu jaki ładny chłopak.
No, oczywiście.
Na pewno kto hoduje Wiednie, to będzie kojarzył to twarz. Ja już mówiłem właśnie, że macie młody klub, młodych hodowców, także pewnie tam wasze grono się zna.
No, trochę mamy. No.
Jak chcecie, to i namiary wam dam do Kuby, może też będzie coś chciał sprzedać kiedyś, bo pewnie teraz to nie.
Aktualnie jest. Ten samiec jest do sprzedania.
O.
Dajemy go na stół?
Możemy tak, bo to jakoś tak... Teraz macie porównanie, jak wygląda Wiedeń do Belga. To co wam mówiłem, te głowy są tak fascynujące, że chyba ten Wiedeń ma nawet mocniejszą, ale ten Belg za to jak dwa różne włosy. I ten jest szary, i ten jest szary. Przynajmniej z nazwy. Ale faktycznie, ten taki jest jakby rudy, a ten taki jest ciemny. No, chyba nie uda nam się zrobić tej konfrontacji. Ja go włączę, no. Kuba poszedł się przebrać, bo jak widzieliście w stroju galowym, dzisiaj święto narodowe, więc tam jakieś uroczystości miał. Poszedł się przebrać, a my będziemy z Piotrkiem tutaj jego króliki jeszcze patrzeć. Tu jest marcowy samiec, który, jeżeli dobrze pamiętam, Malinowski zabronny.
Tak.
Połączenie, matka zabronny, ojciec Malinowski. Fajny samiec. Piotrek zaraz wyjmie jeszcze taką uszatkę, bo już się pokazywał. No widzicie, dużo się tu dzieje. Tu Kuba, tu Piotrek, tam na górze pan Robert działa przy gołębiach. O, taka samiczka z czego jest? Kwiecień, maj?
Tak? Kwietnia.
Kwietniowa po samcu pana Józka Majerczaka i samicy
Ojej, 21-26 taka.
i Piotrka samicy.
Z linii ogólnie zabronnego, z tych pierwszych królików z
Jak wyjął ją, zafascynowało nie tylko jego, ale i mnie kształt ucha. Dokładnie ta szerokość. Zobaczcie sobie.
Jest jeszcze brat na jeszcze lepszym uchu, ale niestety leżącym także.
Ale gen ma. Tak jak ja zawsze mówię, trzeba gen wykorzystywać, mimo że będzie leżący, czy bez ucha, czy ślepy. Nie można królika za szybko skreślać. O, Piotrek wyjmuje chyba ten wspomniany brat.
Tu ucho ma nie głupie, ale no ale niestety nie wytrzymał presji.
Głowę ma nawet całkiem. Presja upałów zrobiła swoje.
Widzicie, Piotrek zaopatrzony, wszędzie pełno siana, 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 siana pod klatkami, marchewka, worki. Możecie pytać, dlaczego nie ma poidełek, ale akurat jest prowadzona mała akcja czyszczenia, dlatego też są pozdejmowane. Nie zdążył jeszcze Piotrek zawiesić, wzięliśmy go z zaskoczenia, trochę za szybko przyjechaliśmy.
Niestety.
Dlatego tak wyszło.
Upałów nie ma, ale to jest to gdzieś tam taki inny typ trochę, nie?
Kwietniowa samiczka. Piotrek z nią rozmawiał tyle czasu, żeby się ładnie pokazała, ale o, zbuntowała się. Uszy jak radary. Raz i... Nie, stoją ładnie teraz. Wstydziła się. Wstydliwa kobieta. Ale może zaraz będzie chciała ładnie ustać. Na tle z jej hodowcą. No jak Piotrek się przysunie, to i ona zaraz inaczej się zachowuje. O, teraz fajnie ustała. Ładna głowa, fajna łapka. Nie będziemy tu dalej męczyć tych królików. Piotrek je już chowa. A my przenosimy stolik i idziemy tam na stare klatki, bo tam mówi, że starsze króliki, starsze samice. Coś będzie jeszcze pokazywał. Aby was bardzo nie zanudzić, bo jeszcze chcieliśmy te konie pokazać. I Ania chce konie zobaczyć, tak Aniu? Ania chce konie zobaczyć, a jeszcze może hodowlę na górze by pokazał. A już pewnie będziemy mieli te 20 minut, także jak zawsze się rozgadali. Samica 12, tak? 1, 96.
96, nie?
To z tej lepiej widać. Tylko żeby matka pokazywana wcześniej, tak? Tej ostatnio, co tam była na stole
Tak, ten mniejszy.
tej samiczki. Zaraz pogadamy z nią, to ładnie wam się zaprezentuje. O, ładny królik. A w tle za Anią. Aniu, nie musisz uciekać. Jeszcze jakbyście chcieli, Kuba ma samce Wiednie do sprzedania. Tak, Kuba?
Uciekł gdzieś.
A, uciekł, nie ma Kuby. Ale z tego, co mówił, to ma coś tych Wiedni do sprzedania samce. Tu się mu nie mieszczę, od Piotrka dzierżawi parę klatek. Jak ktoś jest zainteresowany, to Kuba mówi, że chyba ogłaszał do sprzedania, także możecie się zgłaszać.
Strona na Facebooku jest.
Facebookowa strona. Myślę, że ogarnę i podeślę wam w opisie i link do Facebooka Kuby, Piotrka i numery telefonów. Jak będziecie chcieli, to sobie dzwońcie. Kolejna samica. 132 numer.
Kurde, Piotrek, zamiast tu ustać opowiadać, to wstydzisz się. Ludzie chcą cię oglądać. Piotrek, kamera cię lubi.
Tak? <laughs> Wątpię.
No zobacz, jak ładnie ustała, tylko uszy, że położyła po sobie. Zobacz, jak ładnie staje. Długa jest.
Tak ładnie.
Kolejna samica od pana Zabronnego. Już teraz nie chcę gadać. Patrzcie tylko, co jest, bo ona ładnie się prezentuje. Włos wam tylko pokażę. Czasem ostrość słabo łapie, patrzę. Królikiem swoim. Kolejna samica, Piotrek, opowiadaj.
To siostra tego samca, który był razem z Wiedniem na stole do porównania. Ona była na Bogu...
Tego ciemnego.
Tak, ona była na Boguchwale, tam dostała 5,5, jeśli się nie mylę. Marcowa samiczka, także trochę jeszcze trzeba masy nabrać, ale wydaje się być zgrabna, także niech siedzi i rośnie. Się prezentuje to. Tam tylko na...
Tu znajomy królik. W jednym uchu M167, w drugim 10,217. Całkiem fajnie u Piotrka wyrosła. Jakieś tam dzieci już są i coś jeszcze Piotrek mówi, że będzie zaraz w drodze. 95,5, tak? Z KCHZ tu miała cenę?
Tak, tak.
Tylko jeszcze nie miała do końca zrobionej okrywy.
No w tej chwili jeszcze nie.
Ale włos jak dojdzie, to myślę, że to 96 punktów to spokojnie by dostała i nie tylko od KCHZ-u, ale i wola bardzo nie ma, to na wystawę nawet by jeszcze ją mógł wziąć od biedy. Czyli samica z października tamtego roku roczna. Troszeczkę ponad. Fajnie staje. Córka wiceczempiona i samicy Krzyśka Szeligi. To już ja wam dopowiem, bo się u mnie rodziła. Podjechaliśmy do koni. Mówię podjechaliśmy, bo musieliśmy kawałek się udać od Piotrka zabudowań. Jak byłem poprzednio, to tamta klacz, na której jeżdżę dziewczynki, ta mniejsza, była u Piotrka na podwórku. Natomiast teraz, zważywszy na to, że konie te należą do brata ciotecznego Piotrka, który mieszka z nim bezpośrednio w podwórku, Pobudował sobie taką na razie mini stajnię, kawałek oddaloną od zabudowań. Jak widzicie, całkiem fajnie to zorganizował. Ma tutaj dla koni zagrodę, tam ma miejsce, na którym można na koniach pojeździć, zabudowania, gdzie te konie mieszkają. I tak jak widzę, to ma tutaj dwa kucyki. Tutaj jest, z tego co się dowiedziałem, kobyłka rasy fiorda ze źrebaczkiem. Jakaś to jest ponoć jedna z tych ras pierwotnych. Natomiast tam są dwie klacze pod siodło. Ten brat Piotrka prowadzi, z tego co wiem, właśnie jakieś lekcje już w tym kierunku. Przedsięwziął swoją działalność, czy też dalsze życie. Myślę, że tam zdobędę namiary, bo Piotrek mówił, że na Facebooku założył nawet profil tej swojej stadniny, więc też spróbuję to Wam podlinkować w opisie. I sobie będziecie też, jak będziecie zainteresowani, poglądać, bo może a nuż ktoś tutaj z tych stron Sokołowa Podlaskiego, Niecieczy Włościańskiej, czy ogólnie z tych stron Polski mi ogląda. No to taki wesoły wyjazd był. Zerknijcie sobie jeszcze na te kucyki, na to kobyłkę. Fajny źrebaczek jest. Może spróbuję do niego podejść, bo tutaj Piotrek go zagaduje. Go Wam z bliska pokazać. Tam musiałbym dopytać Piotrka. Piotrek, jakiej rasy są te klacze te pod siodło?
Jedna to jest, znaczy to nie jest, ten wyższy to jest Amigo, to nie jest klacz.
A, pomyliłem, widzicie, źle Wam mówiłem.
<laughs> To jest Wałach, to jest jakaś holenderska krew, jakaś taka dziwna, coś z holenderskim, to Kacpra trzeba było zapytać dokładnie.
Wyższy wałach.
A ta niższa i klacz,
To wiem, że jest klacz, bo była u Ciebie, jak byłem ostatnio.
tak, to jest kłusak, także takie konie gdzieś tam właśnie też szczególnie wykorzystywane chyba w wojsku, bo one są bardzo, bardzo tak zwane, jak to w koniach mówią, do przodu, czyli nie trzeba ich prosić do galopu i tak dalej, bardziej hamować niż przyspieszać.
Ale co by nie było, i tak najładniejszy jest ten źrebak. A w ogóle najładniejsze to zobaczcie, grzywę ma ta kobyła, klacz rasy fiorda. Fenomen dla mnie ta dwubarwna.
Ale podszycie ma jasne, zobacz.
Właśnie chciałbym powiedzieć, że jak u królików, że jasne podszycie, a zewnętrzny włos jest ciemny, natomiast to jest grzywa, więc nie wiem jak to nazwać, ale taki fajny. Natura sobie wymyśliła kolor. Fajne koniki. Jeszcze ostatni rzut. I myślę, że na dzisiaj będziemy kończyć, bo i tak się rozgadaliśmy. Dziękujemy Piotrowi za odwiedziny, że mogliśmy <clears throat> pooglądać jego wszystkie szpargały, wszystkie kąty, że pokazał nam, co miał najlepszego. Trochę za nią mu dzisiaj tutaj popaskudziliśmy czasu, bo musiał dla nas się poświęcić, a tak to by pewnie sobie coś fajnego dzisiaj zorganizował. Więc ja kończę. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to gratulacje, że się nie znudziliście. Pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.